Jesteśmy Fundacją Psierociniec. Ratujemy stare i chore psy po kilku, czasem kilkunastu latach pobytu w schroniskach. Działamy od siedmiu lat. Udało nam się teraz dzięki zbiórce zakupić teren pod lasem. Przepiękny teren, na którym chcemy zapewnić godne warunki życia dla naszych podopiecznych.
Jako fundacja nie jesteśmy w żaden sposób dotowani przez państwo. Utrzymujemy się głównie z darowizn od osób prywatnych oraz firm. Szukaliśmy rozwiązania, by ogrzać nasz ośrodek najbardziej ekonomicznego, ekologicznego i padło na kominek z płaszczem wodnym.
Pomijając nawet kwestię ekologii i ekonomii, ale zobaczcie, jak fajną atmosferę tworzy kominek i jak to działa na ludzi i na zwierzęta.
Zwracaliśmy się o pomoc do wielu firm. Tak naprawdę zareagowała tylko firma Kratki. Niezwłocznie z nami się skontaktowali, by przekazać nam kominek. Chcielibyśmy podziękować firmie Kratki za nie tylko miłą, fachową obsługę, a przede wszystkim za przekazanie nam kominka, bo dzięki temu nasi podopieczni mają ciepło i godne warunki.